Siemanko, witam wszystkich. Dzisiaj akcja kradzione sianokosy. No już praktycznie ostatnie. Wow. Ostatnie 5 hektarów. Ale no co, no deszcz zgonił. Tutaj sprasowane, nawet nie do końca jest jeden kawałek. Nie wiem, czy tu jest 2,5, czy jakoś tak. No. Szyba ujebana, no przykro mi. A ja dzisiaj nietypowo, bo na John Deere zwożę. Znaczy zwożę, przyjechałem pierwszy raz. Przyjechałem pierwszy raz. Co tam? No. Co tam? Przyjechałem, no i przywiozłem deszcz. Dzisiaj wróciłem z rodzinką z nadmorza. Dopiero co praktycznie prosto z auta skoczyłem w ciągnik. Ale taka droga to męcząca trochę, kurwa, 430 km. Tam dwie przerwy robiłem, ale po drodze to strasznie padało tam w okolicach Zielonej Góry. To nic nie było widać chwilami. No i tak. Ale teraz ma być cały tydzień praktycznie pogoda do soboty, także na spokojnie sobie to zrobimy. Tu już dużo nie zostało. Ono było już suche, tylko no widzicie, deszcz. Taka no teraz deszcz, mrzawka taka przyszła. O Jezu, co on robi? Mrzawka, no i już popieprzyło siano, no co zrobisz? Ogień!
Johnny robi puuuu bez tulejki. Znaczy tam jest taka tuleja, taki łącznik żeliwny. Czy tam to żeliwo, czy staliwo, nie wiem. Pospawało się jakoś, bo to przyspawałem do tego łącznika rurę, kolano. Takie wiecie, po druciarsku oczywiście. Jak przystało na druciarza. No i on tak sobie pół robi fajnie. A przy zmianie biegu to też fajnie tak robi, tylko to trzeba umieć zrobić. Czyli najpierw wciskamy sprzęgło, potem puszczamy gaz. I wtedy tak fajnie robi. I co wam powiem więcej po drodze, tak jak widziałem, no to tam miejsca już takie są, że jęczmienie to praktycznie pójdą pod kosę, no nie wiem, za 2 tygodnie to maks. Tutaj w Lubuskiem. No i tu też koło Bolesławca, to tam piachy, to wiecie, to już przyjarało. U nas też takie, gdzie gorsza ziemia, to już też jest żółty, nie? Ale do żniw to jeszcze trochę, mam nadzieję. I się z tym wszystkim obrobić. Jeszcze muszę z wylewkę pod jedną wiatą zrobić trzeba. Ziemię trochę wybrać. No. Będzie gdzie sypać zboże. A, co więcej, się pochwalę, że sprzedaliśmy Zetora. Ha! Sprzedaliśmy Zetora. Daleko nie poszedł, bo za Jelenią Górę tam. Kaczorów, tam jakieś okolice, jak oni mówili, Radomierz, coś takiego, ja tam nie znam tych okolic za bardzo. No, przyjechali lawetą, zabrali. A niech im tam chodzi jak najlepiej. W środę, jak pojechaliśmy nad morze, to wtedy przyjechali chłopaki wieczorem, zabrali go.
A u nas i tak on już nie miał zajęcia za bardzo, bo wszystko robiłem John Deere'em. Pryski, nawozy, wszystko, wszystko. A jak mamy kupować teraz większy ciągnik, to po co nam ta 80, nie? A grosz się przyda. Także no zobaczymy, co tam. Teraz skończymy siano, to może coś będziemy jeździć, jeszcze oglądać. Bo trzeba już coś kupić, bo zaraz żniwa, po żniwach roboty, pip. No. W góry jak nie wiem. Widzicie? Jaka tu jest górka? Ciągniki bez napędu to lecą z niej jak szmaty. Jak i popcha maszyna. 30 to nawet z zgrabiarką, z przetrząsarką z tego spychało z góry. Op! No i dobra. Jestem zapełniony. Jedziemy pomału, żeby belek nie pogubić. A jak u was sianokosami, to jak widziałem po drodze, no to słabo tam pokoszone, jeszcze łąk dużo stoi. Trawa już przerastana. Tam nad samym morzem widziałem gospodarstwo, nie wiem, który to było, w piątek czy w czwartek, prasowali siano.
No i tak. Na dzisiaj będzie po robocie, jeszcze raz przyjadę, bo nie zabrałem wszystkiego. Coś ma padać jeszcze dzisiaj. No, także jak jutro będzie pogoda, z rana się przewróci. Zresztą zobaczymy, jak będzie padać. Może się uda tak wysuszyć, jeszcze może jutro po południu będziemy zbierać. Zobaczymy, jak to będzie. Już mam dosyć tych sianokosów. Już kurde, zaraz miesiąc jak to się ciągnie. A tu zaraz żniwa. Tu widzicie, jęczmień to nie mój. Ale tutaj już też żółknie dobrze. Gdzie lepsza ziemia, to jeszcze zielony, nie? Dobra. Będę kończył. Na razie. Trzymajcie się.